Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak skonfigurować AWS Load Balancer Controller na klastrze EKS z wykorzystaniem OIDC. OIDC jest to metoda uwierzytelniania użytkowników i aplikacji w usługach AWS przy użyciu protokołu OpenID Connect. OIDC jest to rozszerzenie OAuth 2.0, które umożliwia bezpieczne uwierzytelnianie użytkowników i przekazywanie ich tożsamości między systemami. Co to jest AWS Load Balancer? Jest to jeden z typów Elastic Load Balancera w AWS, zaprojektowany do równoważenia obciążenia ruchu na poziomie warstwy siódmej. Jest to warstwa HTTP, HTTPS. Co będziemy potrzebowali w tym odcinku? W tym odcinku będziemy potrzebowali klaster EKS ze skonfigurowanym OIDC. Jeżeli nie macie klastra albo nie wiecie, jak go zrobić, to odsyłam do mojego pierwszego odcinka, w którym pokazałem cały proces budowania klastra. Link dodam oczywiście w opisie albo na karcie u góry. Ok, wracamy, przechodzimy sobie do konsoli AWS. Teraz tak, przechodzimy do Overview, kopiujemy sobie OpenID Connect Provider URL i przechodzimy do konsoli IAM. Będziemy potrzebowali skonfigurować Identity Provider. Ok, klikamy Identity Providers, klikamy Add Provider, wybieramy sobie OpenID Connect i wklejamy adres, który skopiowaliśmy. W polu Audience wpisujemy sts.amazonaws.com. Ok, i to wszystko. Teraz tak, ja mam zawczasu sobie po prostu przygotowałem już wszystkie pliki, żeby nie marnować waszego czasu. Oczywiście w opisie filmu dodam link do repozytorium, w którym te wszystkie pliki będą wraz z informacją, skąd zostały pobrane oraz jaką mają funkcję. I oczywiście przygotowałem sobie plik ze wszystkimi komendami, który też będzie podany. To wszystko ma na celu po prostu przyspieszenie odcinka i nie marnowania waszego czasu na skakanie między dokumentacjami, żeby skopiować jakieś linki. Ok, więc tak, w pierwszej kolejności będziemy musieli sobie utworzyć politykę dla naszego kontrolera, która jest w pliku IAM Policy JSON. Jest to polityka, która daje uprawnienia na przykład do instancji EC2, do opisywania puli, pobierania IP-ku, do opisywania tagów i całej reszty. Więc tak, w pierwszej kolejności sobie wklejmy utworzenie naszej polityki. Ok, polityka została utworzona. Drugim krokiem będzie pobranie naszego identyfikatora OIDC, który chwilę wcześniej utworzyli, sobie skonfigurowaliśmy. Więc tak, w polu name trzeba podać nazwę swojego klastra. W moim wypadku jest to Learning Cluster. Ok, ten identyfikator sobie skopiujmy. Będzie nam potrzebny. Teraz tak, kolejnym krokiem, który musimy utworzyć, jest utworzenie roli wraz z Trust Policy. Ale oczywiście w tym pliku Trust Policy musimy zrobić kilka zmian. Po pierwsze, w miejscu OIDC here wklejamy kod, który przed chwilą skopiowaliśmy w out i sub. Następnie ustawiamy sobie region. W moim wypadku jest to EU Central 1.
Skopiujmy go sobie i wklejmy na dole. I jeszcze jedną rzeczą jest, musimy uzyskać swój account ID, więc przechodzimy sobie do konsoli, klikamy w prawym górnym rogu, kopiujemy account ID, wklejamy sobie OK. Mamy gotową trust policy, przechodzimy sobie do kolejnego polecenia. Polecenie to odpowiada za utworzenie roli AWS EKS Load Balancer Controller Role z przypisaną polityką, z tą, którą właśnie przed chwilą robiliśmy. Więc tak, utwórzmy sobie rolę. OK, rola została utworzona. Kolejnym krokiem jest przypisanie wcześniej pobranej polityki z pliku IAM Policy, ponieważ tego kroku jeszcze nie zrobiliśmy. Więc sobie to teraz wykonajmy. OK, polityka została przypisana. Nawet wejdziemy sobie do konsoli AWS i sprawdzimy, czy wszystko zostało zrobione tak, jak powinno. Roles, Load Balancer Control. Mamy. Mamy oczywiście przypisaną naszą politykę plus Trust Role, który też tworzyliśmy. OK, wróćmy sobie do naszego edytora. OK, kiedy mamy utworzoną rolę, teraz musimy sobie utworzyć service account, dzięki któremu będziemy service controller będzie mógł na przykład tworzyć load balancery. Bo mamy dwie opcje: albo używamy service account, albo nadajemy uprawnienia na workery, co jest gorszym rozwiązaniem, ponieważ wtedy workery mają wyższe uprawnienia, niż potrzebują. Ostatnim krokiem, który musimy zrobić, to utworzyć sobie service account. Wcześniej sobie go już pobrałem, on też będzie oczywiście dostępny. Musimy tutaj ustawić sobie account ID, więc kopiujmy sobie na przykład z innego pliku. Oczywiście, jeżeli nie utworzymy tego service accounta, to nasz ingress nie będzie mógł w ogóle utworzyć load balancera, więc jest to bardzo ważny krok. Ok, teraz utwórzmy sobie nasz service account. Ok, mamy. Kolejnym krokiem jest instalacja load balancera przy pomocy Helm charta. A tak, w pierwszej kolejności musimy sobie przejść na stronę Artifact Hub, gdzie jest nasz chart. Tak, musimy sobie dodać repozytorium. A możemy sobie tutaj przejść, dodać repozytorium. Ok, repozytorium zostało dodane. Kolejnym krokiem jest instalacja. Już mam predefiniowany kod. Więc mamy tak, cluster name, ustawiamy nazwę naszego klastra, service account ustawiamy na false, ponieważ my już to mamy. Service account name, AWS Load Balancer Controller jest ustawiony. VPC ID, musimy ustawić swój VPC ID, więc przejdźmy sobie do konsoli AWS, przejdźmy sobie do VPC i skopiujmy nasz identyfikator naszego VPC-ka. Jeżeli chodzi o region, tutaj wpisuję EU Central 1, ponieważ taki mam. OK, skopiuję sobie całe polecenie. Wklejamy w konsolę.
Chwilę potrwa. OK, nasz load balance, nasz kontroler został zainstalowany. Za chwilę przejdziemy sobie do K9S i zobaczymy, czy wszystko jest OK. Przejdźmy sobie do wyboru namespace'u. Naszym jest to kube system. AWS Load Balancer, jak widać, wszystko zostało zainstalowane poprawnie. OK, wszystko jest OK. Ostatnim bardzo ważnym, bo teraz tak, mamy działający load balancer i tu jest wszystko OK. Jak widać, wszystko wystartowało. Niestety w momencie, kiedy utworzymy sobie ingress controller przygotowany wcześniej, to pomimo tego, że sam ingress jako manifest zostanie dodany do Kubernetesa, to nie będzie można utworzyć load balancera, dlatego że nasz kontroler nie będzie wiedział, jakie subnety ma przypisać, z jakich subnetów może korzystać, więc w tym celu musimy je odpowiednio otagować. Więc tak, przejdźmy do konsoli AWS, subnet i mamy, w moim wypadku są to trzy subnety, więc przeskoczmy sobie do dokumentacji load balancera i zobaczmy opis. Tak, publiczne subnety, my będziemy wystawiać na publicznych, powinny być otagowane w dwa sposoby. Albo role ELB, co oznacza, że nasz load balancer będzie w publicznym subnecie, albo internal ELB, czyli że będzie w prywatnej podsieci. Więc tak, w naszym wypadku kopiujemy sobie to i dodamy to na wszystkich trzech subnetach. Tags, manage. Jest to jeden, co musi, dajmy jedynkę. Jest to pierwszy tag. I drugi tag, który jest wymagany, jest nazwą klastra. I mamy owned or shared. Wpisujemy sobie owned i oczywiście podmieniamy cluster name na nazwę naszego klastra. W naszym wypadku to będzie learning cluster. Learning cluster. I zróbmy sobie owned. Ok, jeden subnet mamy. Teraz drugi otagujmy w ten sam sposób. Learning cluster owned. I dodajemy ELB. Ok, nie pamiętam tego tagu dokładnie, więc sobie go skopiujmy. 1, save i ostatni subnet. Teraz zrobimy odwrotnie. Najpierw role LB1 i tu dajmy sobie learning cluster. Czy wyłapie? Nie wyłapał. Ok, to skopiujmy sobie stąd. Learning cluster już nam wykrył go. Dajemy owned.
OK. Subnety mamy skonfigurowane. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, jest odpalenie naszych manifestów, więc tak. Zobaczmy sobie. Przejdźmy sobie do katalogu z manifestami. Kubectl apply f i to będzie tak. Pierwszy będzie deployment. Jest to zwykły deployment z Nginxem. Nic specjalnego tam nie ma. Oczywiście mogę pokazać. Jest to prosty manifest, w którym jest Nginx. Drugą rzeczą jest serwis, który wystawia nasz deployment na porcie 80. Więc dodajmy sobie serwis. I ostatnią rzeczą jest nasz ingress. Teraz sobie zwiększmy troszkę ekran. O. I teraz mamy tak, nasz ingress, ingress class. Tutaj ustawiamy, czy korzystamy z Application Load Balancer, czyli ALB, czy z Network Load Balancer, czyli powinno być NLB w takim wypadku. My korzystamy z Application, więc musi być ALB. Jeżeli chodzi o scheme, Internet Facing, w naszym wypadku, ponieważ Load Balancer będzie w prywatnej, publicznej podsieci i chcemy, żeby ludzie mieli dostęp do niego z zewnątrz. Jeżeli chodzi o listen port, to na jakich portach on ma słuchać? W naszym wypadku jest to port 80 HTTP i port 443 HTTPS, ponieważ ja wystawię sobie domenę na HTTPS-ie z certyfikatem SSL, który jest dodany do Certificate Manager na AWS-ie. Certificate ARN, podajemy tutaj certyfikat do naszej domeny. W moim wypadku jest to domena Cloud DevOps EU, którą mam zakupioną i dodaną w AWS-ie. I ostatnia adnotacja jest to SSL Redirect, to znaczy, że ma przekierowywać wszystkie zapytania na port 443. Jeżeli chodzi o sam ingress host, przetestujemy sobie to na ingress Cloud DevOps EU, więc ja sobie to skopiuję. Ok, wyłączę sobie tryb. I teraz tak, odpalmy sobie ingress. Ok, ingress został utworzony. Teraz przejdźmy sobie do K9S-a i zobaczymy, czy nasz ingress zostanie utworzony. Ingress. O, jak widać, ingress nam tworzy. Jak widać, nasz ingress został utworzony. Load balancer został wystawiony, więc przejdźmy sobie do konsoli i zobaczmy, jak tam wygląda z nim sytuacja. Cały czas jest provisioning. Dobra, ale mamy DNS. I teraz tak, kiedy mamy domenę w Route 53 i mamy nasz DNS, przejdźmy sobie do dodania rekordu. Kliknijmy sobie domenę. W moim wypadku jest to Cloud DevOps EU. I tak, dodajmy sobie nowy rekord. I tutaj sobie dodajmy ingress. Klikamy sobie alias. Endpoint to będzie load balancer. Region w naszym wypadku EU Central 1, czyli Frankfurt. I wybierzmy sobie nasz load balancer. Klikajmy Create Records. OK, rekord został dodany. Teraz przejdźmy sobie dalej do konsoli, do EC2 i zobaczmy, jak nam, czy load balancer nie cały czas się tworzy. A zobaczmy, jak wygląda konfiguracja sieci. Network Mapping, Resource Map. OK, cały czas dodaję. Musimy chwilę to może potrwać.
W międzyczasie, jeżeli film Ci się podoba, to daj łapkę. Jeżeli chciałbyś więcej materiałów związanych z AWS-em, Kubernetesem, czy ogólnie tematów DevOpsowych, to zapraszam do subskrypcji. A jeżeli masz pomysł na jakiś nowy odcinek albo chciałbyś, żebym jakiś temat bardziej poruszył, bardziej dogłębnie, to zostaw komentarz, a postaram się to uwzględnić przy następnym odcinku. Ok, jeszcze chwilę czekamy, widzę, no to chwileczkę potrwa. Cały czas mamy provisioning. Ok, zobaczmy sobie logi. Co nam logi mówią? Jak widać, load balancer został utworzony, typ ALB, port 443, internet facing wystawiony jest na świat i nasz ingress kieruje do deploymentu, Nginx deployment, który został wystawiony. Ok, wróćmy sobie, zobaczmy, czy już jest. Ok, jest nasz load balancer aktywny. I teraz tak, odpalmy sobie naszą domenę ingress cloud devops.eu. Jak widać, odpalił nam się poprawnie ingress wystawiony na domenie, o której wspominałem. Więc wydaje mi się, że to wszystko. Oczywiście linki do dokumentacji wszystkich, do plików, które pobrałem, w tym polityk, jak zostawię w repozytorium, no zostawię w opisie, dodam również do repozytorium, tak aby nikt nie musiał gdzieś błądzić. Więc w tym odcinku to wszystko i zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka związanego z tworzeniem klastra, a w kolejnym odcinku prawdopodobnie poruszę kwestię tworzenia autoskalowania klastra bądź horyzontalnego skalowania podów. Jeszcze zobaczymy. W każdym razie, jeżeli masz jakiś pomysł na odcinek, coś, co chciałbyś zobaczyć, to zostaw komentarz. Cześć i do następnego razu.